Cześć, przychodzę z porównywaczem sanatorium. Słuchajcie, to już chyba jest ostatni, tak jak mówiłam tam poprzednio, że będzie jeszcze jeden. I tak nie wiedziałam co, ale mi się przypomniało i nasunęło, słuchajcie, bo um, chodzi o sprzątanie. Ja jestem trzy tygodnie zawsze. Słuchajcie, to było tak, że w pierwszym tygodniu pani przychodziła co drugi dzień. Ja przyjechałam w niedzielę. Nie wiem, czy pokój był sprzątany, czy nie. Było czysto, ale no nie wiem. W każdym razie było sprzątane w poniedziałek, w środę i w piątek. I akurat była zmiana pań sprzątających, więc od poniedziałku była nowa pani. I nowa pani sprzątała, słuchajcie, w poniedziałek, we wtorek, w środę jej nie było, w czwartek i piątek. Więc nie wiem, jak to działa. Czy każda zmiana ma inne, inaczej sprzątanie? Nie wiem, w każdym razie tutaj tak jest. No i a propos jeszcze tego, że jest normalnie lodówka w pokoju, malutka, ale jest. Czajnik w pokoju jest ok. Są, to jest, mi się wydaje, że to jest pokój dwuosobowy, bo tu spokojnie drugie łóżko, no ciasnawo by było faktycznie, ale no, na, na taką dostawkę się nadaje ten pokój i myślę, że dlatego dostałam już teraz, wiecie, bo ja, ja w ogóle chciałam bardzo wysoko pokój, żeby mieć dobry widok. Pani mi zaproponowała nad morze. Miałam do wyboru z balkonem albo bez, balkon dwadzieścia złotych dziennie więcej, ale ja stwierdziłam, że mi balkon nie jest potrzebny, jak mam widok nad morze, tak pani powiedziała, więc spoko. No ale potem jak już dostałam potwierdzenie, że, że mam wpłacić zaliczkę, więc jeszcze rozmawiałyśmy przez telefon, no i pani mówi, że mm, jedynie mm, mogę dostać pokój do czwartego piętra jednoosobowy, bo od piątego do e, wzwyż są, e, remont jest przeprowadzany, a pokoje jednoosobowe są tylko do ósmego piętra, dziewiąte, dziesiąte nie jest jednoosobowe. Nie ma jednoosobowych pokoi, więc jest remont, więc tylko dostanę pokój na czwartym piętrze. Ja mówię, no, no dobrze, no kurde, no tak ma być. No ale jak przyjechałam, po przyjeździe zameldowałam się, zameldowałam się i pani do mnie mówi, proszę, tutaj jest kluczyk osiemset cztery, ósme piętro. Najpierw nie załapałam czaczy, ale potem jak wjechaliśmy z mężem i wysiadłam i mówię, okej, fajnie, ósme piętro, super, tak jak chciałam. Ale patrzę przez okno, no nie ma widoku na morze. Jest widok na główną ulicę i na daleko hen hen jakieś budynki i Ergo Arenę. Przepraszam, tutaj mi się zawsze chce spać, mimo że czy coś, czy chodzę na spacery, czy nie chodzę, zawsze chce mi się spać. Ale wracając. No i a propos małej lodóweczki, która jest, w ustce tego nie było, czajnika w ustce tego nie było, było na korytarzu. Jest, są jeszcze dwie szklanki, słuchajcie, talerzyk i sztućce, cały komplet, łyżeczka, nóż i widelec. Przypuszczam, że łyżka też była, ale gdzieś się zapodziała. No w każdym razie jest cały zestaw sztućców, sztućcy.
No, chyba nie przypominam sobie, żeby cały zestaw był w którymś sanatorium. Łyżeczka to i owszem, czy filiżanki, czy kubeczki, czy szklanki. Talerz też chyba gdzieś tam był, ale nie, właśnie nie przypominam sobie, żeby był cały zestaw sztućców. No tu akurat są. Także to jeszcze chciałam Wam powiedzieć, tak a propos sprzątania i, i tego, co się znajduje w wyposażeniu e, pokoju. A i nie ma, nigdzie nie ma regulaminu w sensie spisu z natury, jak ja to nazywam, czyli e, wiecie, że w pokoju znajduje się lodówka, jedna sztuka, e, stolik, jedna sztuka, fotele, dwie sztuki, zasłony, dwie sztuki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego nie ma. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia za rok, porównywanie następnych sanatoriów. Pa.